Nowy OPPO Reno12 Pro jest również naszpikowany funkcjami AI. Między innymi znajdziemy tutaj taką funkcję jak AI Toolbox i w nim chociażby pisanie AI, mowa AI i podsumowanie AI. W przypadku jak wejdziemy sobie na stronę, która jest po angielsku, czy chińsku, czy w języku hindi, niestety nie obsługuje to języka polskiego, no to mamy do wyboru tutaj na pasku podręcznym mowa AI i podsumowanie AI. Co możemy w takim przypadku zrobić? Klikamy sobie mowa AI i zaraz nam się uruchomi asystent, który będzie czytał stronę.
Oppo Wikipedia. User navigation. Oppo.
Przesuńmy sobie.
Article. Talk. Oppo. Sometimes stylized.
Możemy też zmienić na mężczyznę,
Sometimes stylized as Oppo, is a consumer manufacturer headquartered in
przesunąć dalej, przyspieszyć,
Guangdong. Its major product lines include
zwolnić,
smartphones, smart devices, Oppo, Wikipedia, user navigation,
czy wrócić do normalnego, czy odtworzyć od początku. Jak schowamy, no to tutaj pojawi nam się ikonka, że jest strona aktualnie czytana.
Oppo, article, talk, download PDF.
Zatrzymajmy, wyłączmy. Drugą opcją jest podsumowanie AI, czyli z tej strony zaraz będziemy mieć skróconą formę. Jest to kilka punktów, oczywiście w języku angielskim, ale tutaj producent nie zostawił nas niczym, ponieważ znajdziemy tutaj też taką funkcję jak tłumaczenie ekranu. I zaraz, która jest oczywiście częścią Google'a i zaraz będziemy mieć przetłumaczony tekst, który przed chwilą nam skrócił asystent. Teraz możemy sobie to już przekopiować i wykorzystać dalej w jakiejś obróbce czy notatce. I jak Wam się podoba taka funkcja przydatna?